Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie z sali pod kopułą w Ministerstwie Gospodarki. Nazywam się Agnieszka Ferreira i spotkałam się dziś z panią Bożeną Wróblewską, ekspertem Forum Rozwoju Efektywnej Energii oraz szefową działu innowacji GASPOL ENERGY. Pani dyrektor, mam do Pani dwa pytania. Pytanie pierwsze brzmi, jak budować świadomość odbiorców na obszarach wiejskich? I czy GASPOL oraz Forum Rozwoju Efektywnej Energii mogą wspierać taki proces i na czym się skoncentrować?
Wydaje się, że proces budowy świadomości jest długotrwały, dlatego właściwie nie ma już na to czasu, bo świadomość jest niska odnośnie nowoczesnych rozwiązań energetycznych i myślę, że przede wszystkim właśnie takie miejsca, jak takie konferencje, jest to doskonałe miejsce do budowania świadomości, jednak i wiele leży w pracy organicznej, czyli powinniśmy na przykład zacząć już od edukacji w szkołach, jakie rozwiązania energetyczne istnieją i od budowania świadomości przyszłych wykonawców i projektantów, żeby oni posiadali wiedzę, co mogą zaproponować klientom. Wydaje się, że my z naszej strony na co dzień spotykamy się z takimi wykonawcami, projektantami, budujemy tą wiedzę, jednak ten proces jest długotrwały. Dlatego pewnie warto organizować różnego typu projekty, konkursy poprzez wyższe uczelnie, politechniki, aby zachęcać studentów do samodzielnego również pozyskiwania takiej wiedzy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze mam jedno pytanie. Komu powinna być dedykowana mikrokogeneracja?
Obecne rozwiązania technologiczne, jeśli chodzi o mikrokogenerację, mogą być dedykowane właściwie każdemu. Są już dostępne rozwiązania, które są dopasowane do potrzeb domów jednorodzinnych, gdzie jest produkowana ilość energii elektrycznej od 3 kW i 14 kW energii cieplnej, czyli w zupełności pokrywa zapotrzebowanie energetyczne wysoko efektywnych energetycznie domów. Są rozwiązania większych mocy, są rozwiązania dedykowane do małych firm, średnich firm i dużych firm. Natomiast oczywiście skupiamy się na skali mikro, czyli w przypadku firm to są to często rozwiązania o mocy 15, 20, 30 kW. I są to firmy takie, które widzimy na co dzień w naszym otoczeniu, a więc są to małe hotele, często są to restauracje połączone z jakimiś obiektami typu baseny, firmy, biura. No właściwie każdy obiekt może stać się odbiorcą tego rozwiązania.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.